Hej Wam, witam Was, baranki, na Waszym czytaniu na październik dwa tysiące dwudziestego czwartego z kart tarota. W tym miesiącu troszkę skrócony rozkład, bo jestem bardzo ograniczona czasowo i mam nadzieję, że zrozumiecie to. Nie chcę Was zostawiać całkowicie bez żadnego czytania, w dodatku jest jeszcze troszkę opóźnione, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. W ramach rekompensaty postaram się zrobić dla Was czytanie Wybierz kartę z kart wyroczni. Także mam nadzieję, że będą wszyscy zadowoleni. No to przechodzimy sobie. I mam tu dla Was też energię ogólną tego miesiąca z czytania rocznego, która się pojawiła. I macie tutaj asa, asa, asa mieczy. Czyli e, może to być taka energia e, jakichś nowych pomysłów, e, takich momentów olśnienia, przebłysków, e, czy też jakiejś komunikacji z kimś, rozmów, takich właśnie zapoczątkowania jakichś rozmów, czy zapoczątkowania jakichś pomysłów, coś może się narodzić w waszej głowie. Um, I zaczniemy sobie od sfery miłosnej, jeśli macie jakąś osobę, co tam u was w relacjach w, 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 w październiku, barany. O, przetasowałam porządnie, a wyszła ta karta, która miała, którą miały ryby. Zobaczmy sobie, co dalej. Hmm, ale raczej tu jest pozytywnie, więc może pokonanie, bo dziewiątka, dziewiątka mieczy może mówić o zmartwieniach, o zamartwianiu się o czymś, bezsenności, ale jest tutaj sukces. Jaka jest rada? Wieża. Jaka jest jeszcze jedna karta rada dla Was? Król mieczy. No więc tak, dla Was, barany, no tutaj pojawiła się energia, tak jak powiedziałam, dziewiątki mieczy, która mogłaby mówić o jakimś zamartwieniach, um, e, zamartwianiu się o, o, o coś, coś, co właśnie powoduje jakąś bezsenność, czy jakiś taki um, bezsenność, e, tak, nocne jakieś koszmary też być może. E, Ale macie tutaj bardzo później pozytywną kartę, więc powiedziałabym, że jest to pokonanie, jest tutaj karta świętowania, radości, um, czyli być może jeśli były taka u Was sytuacja, że zamartwialiście się o coś, nie byliście pewni na przykład, coś Wam troszkę spędzało sen z powiek, no dla części z Was mogło być tak ostrzej trochę, a dla innych no nie musi być to taki mocny wydźwięk tej karty, ale po prostu mogły być jakieś zamartwienie, jakaś niepewność na przykład o coś um, i na przykład o wasz grunt, że tak powiem, tej waszej relacji um, i um, coś na przykład powodowało w was jakiś na przykład smutek, no to tutaj bardziej pokazuje się, że, że tutaj jest świętowanie, radość, więc raczej stabilność też i w waszej relacji, w waszym domu. Nawet tutaj mogłabym powiedzieć, że dla części z was może zaistnieć też jakaś duża zmiana i to mogą być też takie sytuacje, że ktoś tutaj, no oczywiście to może być do małej części z was, że ktoś tutaj będzie brał ślub, bo jest to karta bardzo nawiązująca właśnie do, do ślubu, do świętowania, właśnie takiego celebrowania, ale może po prostu będziecie celebrować swoje własne życie i cieszyć się po prostu tą relacją. Tutaj jego karta rada dla was jest um, no wieża, czyli zburzenie czegoś, więc może zburzenie czegoś, co było wcześniej, coś, co powodowało jakieś zmartwienie, to zostawienie tych zmartwień za sobą, e, też e, przeanalizowania sobie czegoś. Macie tutaj króla mieczy i tutaj, tak jak powiedziałam, macie tutaj asa mieczy, który by mówił
O jakichś nowych pomysłach, o jakichś nowych przemyśleniach i macie tutaj właśnie króla, króla mieczy, czyli albo postawić jakieś granice, zadecydować coś, przemyśleć sobie coś, dokonać jakiejś zmiany właśnie, by może po prostu odczuwać te, te spełnienie, tą, tą właśnie taką radość i cieszyć się. Po prostu może to chodzi o jakieś zostawienie czegoś za sobą, jakiegoś bólu, zamartw- zamartwiania się, więc może po prostu przyjdą Wam jakieś nowe pomysły, jak to zrobić i co zmienić, bo macie tutaj jako radę, kartę radę coś zmienić i być może podjąć jakąś decyzję, przemyśleć sobie coś, przeanalizować, albo też ustalić jakieś zasady na przykład w Waszej relacji, żebyście czuli się spełnieni. I teraz przechodzimy sobie do singli.
Więc tak, single, jeśli chodzi o Was, tutaj w Waszych relacjach, przepraszam, w Waszej sferze miłosnej, jeśli jesteście singlami, pokazuje się tutaj bardzo taka dojrzałość emocjonalna, taki moment przebudzenia, takiego przebudzenia być może duchowego, które właśnie przyniesie Wam taki spokój, opanowanie, przyniesie Wam taką dojrzałość emocjonalną, więc w zależności też w jakiej jesteście sytuacji, bo możecie być świeżymi singlami, czy też singlami już długoletnimi, którzy, które po prostu osiągną właśnie takie, taki spokój, emocjonalne spełnienie, taką dojrzałość emocjonalną, co jest bardzo dobre właśnie na przyszłość. I tutaj pokazuje się też energia jako wasza karta rada, powiedziałabym mierzyć siły na zamiary i zrównoważyć coś, więc jakby popracować nad balansem, nad tym, by ta energia była zrównoważona, bo wy jesteście też znakiem ognistym i tutaj pokazuje się energia, energia lwa, bo mówi ta karta też, karta siły bardzo nawiązuje do takiej ognistej energii, takiej siły, determinacji, pasji i być może po prostu, tak jak powiedziałam, mierzyć siły na zamiary, też opanować może swoje zwierzęce takie instynkty, że tak powiem, więc tutaj pokazuje się taka praca właśnie nad tym, żeby wprowadzić, czy też jakieś decyzje, konieczność podjęcia jakiejś decyzji, która przyniesie Wam jakieś zrównoważenie, jakiś balans, żeby było porówno właśnie w miłości, czy też w zależności no, między na przykład sferą zawodową a miłosną, czy rodziną a miłością, no w różnymi sytuacjami tak naprawdę może się to wiązać, ale właśnie tutaj jest takie ujarzmienie swojego wewnętrznego lwa, zwierza, <laughs> że tak powiem, i co może właśnie się tutaj wiązać, że i tutaj też macie tą kartę asa, asa mieczy, którego, o którym wspomniałam wcześniej, więc może to być właśnie moment takiego olśnienia, przebudzenia. Tutaj właśnie macie kartę, kartę zmartwychwstania, więc możecie się odrodzić, też otworzyć się emocjonalnie, jeśli właśnie na tą miłość, no bo jesteście singlami, więc tutaj dobre karty, dużo takiej, takiej dojrzałości emocjonalnej właśnie, tak jak powiedziałam, ale rady, karty by Wam tu rodziły właśnie, by, by wprowadzić jakiś balans. Coś nam tu wypadło słońce, będziemy mieć to na uwadze, bo tasuję już karty na sferę zawodową. No, tutaj nie ma się co rozgadywać też. Przechodź, przejdźmy sobie do waszej sfery zawodowej. Zobaczmy sobie, co tam u Was, barany, w sferze zawodowej na październik.
Karta diabła. O! E, I jaka jest rada na to? Bo tu taka dosyć ciężka energia. Pokonać jakieś ograniczenia. Hmm. No tutaj pokazuje się energia, tak jak powiedziałam, diabła. I diabeł może mówić o jakichś manipulacjach, o kimś, że ktoś pociąga za sznurki i trójka mieczy, dosyć e, ciężka energia bólu i zranienia. Więc e, ktoś tutaj na przykład może, nie wiem, wami zmanipulować, was zmanipulować, co przyniesie wam jakiś ból, e, czy to wy może w jakimś stopniu. Pamiętajcie, że jest to energia ogólna i to tak naprawdę może być, pokazywać się jakiś jeden główny dzień, w którym ktoś gdzieś wami, nie wiem, zmanipuluje was w jakiś sposób, czy to wy kogoś zmanipulujecie, będziecie jakby pociągać za sznurki, żeby ktoś zrobił na przykład to, co wy byście chcieli i, i kogoś może to zranić. O czym może mówić nam jeszcze ten diabeł? Diabeł może mówić o pokusach, o chęci posiadania czegoś, co może się wiązać właśnie z jakimś bólem. Hmm, chyba żeby tu chodziło dla części z was, no może być tak, że ktoś, jeśli by tu się wkradła sfera miłosna, że ktoś będzie miał jakąś pokusę w pracy i to może się wiązać z zranieniem kogoś. No, ale macie tutaj kartę radę, by pokonać jakieś ograniczenia, bo jest tutaj też zniewolenie, bycie niewolnikiem swoich negatywnych myśli, więc e, trzeba by było tu pokonać jakieś ograniczenia i macie tutaj też króla, króla buław, e, przepraszam, rycerza buław, który mówi o takim podejściu z entuzjazmem, e, z pasją, z działaniem i e, chyba żeby to chodziło o to, że macie właśnie z entuzjazmem podchodzić do spraw tych, tych spraw zawodowych, e, finansowych i pokonać jakieś właśnie ograniczenia, więc więcej entuzjazmu, a mniej po prostu e, takich negatywnych myśli, negatywnych scenariuszy. I mogłoby tak być, że ta energia wcale tutaj się nie musi wydarzyć i te negatywne myśli dotyczą tego, że, że wy sobie takie możecie wysnuwać scenariusze, że ktoś wami manipuluje, że ktoś was wykorzystuje, e, że mm, e, że ktoś was rani, wbija wam jakieś noże w plecy, czy tam w serce e, i powoduje wam jakiś ból. I to po prostu może być właśnie tylko w myślach, tylko w waszych myślach i w waszych przekonaniach, więc jeśli by się wkradła taka energia, że macie właśnie takie myślenie, no to, no to tutaj popracujcie nad tym, uwolnijcie się od tych negatywnych myśli i właśnie postawcie no tutaj na taką więcej, więcej entuzjazmu, więcej takiej e, determinacji, e, takiego działania z pasją w tej pracy, w tej sferze zawodowej e, i pokonania tych, tych jakichś e, właśnie takich ograniczających myśli, czy jakichś przekonań ograniczających, bo też um, diabeł um, niesie ze sobą taką energię cienia, więc um, każdy ma jakiś cień, bo to nie musi oznaczać osoby, dosłownie osoby, która manipuluje wami na przykład, ale mogą to być wasza, um, wasze wnętrze, um, wasze ego na przykład, które was, wam, wami kontroluje e, i na przykład wam dyktuje na przykład jakieś warunki, dyktuje wam, co macie robić, jak się macie zachowywać, co macie myśleć, bo jak wiadomo, no każdy ma te swoje ego, czyli coś, co jest zapisane, nie wiem, w podświadomości, gdzieś głęboko zakorzenione i co was, wami kieruje, kieruje wami i waszymi decyzjami, więc to może być wasz wewnętrzny cień, który właśnie gdzieś tutaj w sferze zawodowej może wam powodować ból, czy powodować komuś innemu. I właśnie ten cień może być w jakiś sposób taki ograniczający was, a tutaj właśnie karty by mówiły, żeby zachować więcej entuzjazmu do tej sfery zawodowej. No takie ciekawe. Tutaj macie też tego asa, asa mieczy, więc taki moment olśnienia, może po prostu właśnie gdzieś tutaj um, odkryjecie ten swój cień, który was w jakiś sposób ogranicza i, i was w jakiś sposób rani właśnie tutaj na tą sferę zawodową, bo to może być po prostu, może się układać w, u was w tej pracy pomyślnie i wszystko może być dobrze, ale gdzieś tam, gdzieś głęb, głęboko tkwi jakiś cień, który e, gdzieś wam tutaj przysłania e, i, i wprowadza jakiś właśnie ból, jakieś e, takie, jakiś żal, e, smutek i jest po prostu w jakiś sposób ograniczający was, więc przyjrzyjcie się temu, zwróćcie na to uwagę, bo może właśnie tutaj macie działać z pasją, jest jakaś pasja na przykład i e, jakaś chęć działania, ale jakieś... I pamiętajcie, że to właśnie jakieś negatywne przekonanie to może być po prostu jeden jakiś dzień może się wydarzyć, że będzie jakaś szansa na coś, e, żeby coś z pasją właśnie zrobić, a gdzieś tam jakiś wasz cień i, i wasze jakieś przekonania będą was ściągały właśnie na, na dół i przypominały wam o czymś, na przykład, nie wiem, jakichś traumach na przykład z przeszłości, czy o czymś.
Ale karty by Wam radziły, żeby właśnie z tym takim entuzjazmem do tego podchodzić. Nie dać się wciągnąć właśnie w jakieś te, no, em, nie dać się wciągnąć w czarne scenariusze. I przejdźmy sobie teraz do byka. Dziękuję Wam, baranki, za obecność. Pamiętajcie o łapkach, subach, komentarzach. Skomentujcie, jak to z Wami rezonuje. Będzie mi bardzo miło.